Za mną znajduje się Forum Romanum, czyli inaczej mówiąc, miasto bezdomnych. No, zobaczcie, jak ta bazylika świetnie wygląda. Siema, jestem Marek. Byliśmy już w mieście pełnym sypu. Następnie odwiedziliśmy miasto, w którym już prawie nie ma żadnego życia. Później pojechaliśmy do miasta, w którym śmierci, a następnym miastem na naszej trasie jest miasto, które lada dzień zniknie z mapy, bo Rzym cały się rozpada. Zresztą zobaczcie na ruiny, które się za mną znajdują. Ale jako że jestem w Rzymie, to oczywiście pokażę Wam Rzym, jak i Watykan. Tak jak chcieliście. Zapraszam do oglądania. Marek! A co oni tam robią? No, widzisz, to jest Rzym. Tutaj dziwne rzeczy się dzieją. Ludzie nawet po ulicach śpią. Dobra, idziemy? Idziemy dalej. Czekaj, zrobisz się zbliżenie. Ty, Marek, ale oni nie śpią, oni po prostu sobie na kocu siedzą. Najprawdopodobniej są to bezdomni, których jest w Rzymie masa. Marek, gdzie ty idziesz? No, a jak mam iść? Tak wyglądają chodniki w Rzymie. Sądzisz, że to jest lekka przesada? To miasto jest tak ubogie, że nawet nie stać ich na stworzenie jakiegoś chodnika. I jeszcze musimy z góry schodzić. Zaraz się tutaj potknę normalnie. Nie no to jest jakaś masakra, że ja muszę tutaj w jakichś krzakach chodzić, a jesteśmy w centrum miasta. Marek, ale mi się zdaje, że to nie jest główna ulica. A mi się wydaje, że jednak jest, bo tam dalej jest koloseum. Ludzie są tak biedni, że wodę muszą brać. Nie stać, tak, tak jest. No niestety, niektórych nie stać. Patrzcie jak to dziadowstwo za mną obrzydliwie wygląda. Powinni to zburzyć. Marek, ale to jest uch, Konstantyna. No i co z tego? Ale to zaraz i tak samo się rozpalnie, to niech zburzą to szybciej. Po co to? To tylko zaśmieca ten cały rzym. No nie no to jest zabytek Marek. No i co z tego, że zabytek, ale zabytki powinny być ładne. To mi się absolutnie nie podoba. Weź komuś powiedz, żeby to coś z tym zrobili. Chociaż się odnowią, a jak nie potrafią, nie mają na to pieniędzy, bo to jest tak biedne miasto, to niech po prostu to zburzą i tyle. Ja mogę wyłożyć pieniądze. Patrzcie, co jest za mną, znaczy Gdzie po mojej Marek? prawej stronie. Tam widzisz? połamane słupy, a jak komuś to na głowę spadnie, to kto będzie odpowiadał? Chyba nie miasto, bo nie mają na to pieniędzy nawet. Nie no, to jest po prostu jakiś skandal. Co to ma być? Co to ma w ogóle być? To jest jakiś żart? To wszystko jest zniszczone. Tam coś próbowali odnowić, ale coś im nie wyszło. Połowę zrobili, drugą połowę zostawili, ale o co tutaj chodzi? Walki gladiatorów to było modne wieki demo. Teraz wszyscy chodzą na KSW, powinni tutaj zrobić jakieś fejmy MMA czy coś. Masakra. Idziemy zobaczyć do środka? Chcesz chodzić do środka? To tak samo może się rozpaść jak wierzaj, w każdej chwili. Ale fajnie wygląda. No to teraz już jesteśmy nieco bliżej koloseum. Kamerzysta może teraz pokaż do kamery, aby widzowie wiedzieli o czym za chwilę będę mówił. No, także jak już mogliście zauważyć, wszędzie są dziury na ścianach, wszystko się sypie. W ogóle zrobili tutaj sobie jakiś plac budowy. O co tutaj chodzi? Nie wiem, tutaj leży za mną gruz tego koloseum? Jak myślisz, kamerzysta? No, chyba tak. No właśnie. To jest jakaś no, jak A może próbuję to odnowić, no ale wiesz, cały czas turyści są i oni nie mają jak tego zrobić. No to fajnie by było, jakby to odnowili, bo teraz to wygląda tragicznie. No i przerażają mnie naprawdę te dziury w ścianach. Naprawdę chcesz tam zaraz wchodzić? Ja się troszeczkę boję. No chodź, zobaczymy. A tak właściwie to wiesz, gdzie jest wejście? Ja tak się y nie orientuję. Wiem, no. No dobra, to może Teraz. No to chodź. Chociaż nie, ja wiem gdzie jest wejście, bo ja znam każde miasto na świecie dobra, sportu Zostawasz na to, widzisz to? Co to? No niby nic, ale jednak mnie zainspirowało Chciałbyś ale... taką klatkę może? Jaką klatkę? No w ogródku bym ci postawił dobra, chodź No do jest zrobić taką Patrzcie, jesteśmy pod koloseum, a obok coś się znajduje No śmieci, wszędzie tutaj są śmieci, nawet pod koloseum Mogliby wynająć osoby sprzątające i chociaż pod tym koloseum zadbać o czystość No to jest centrum miasta Jak oni w ogóle mogą do takiego czegoś dopuścić? Miasto wielkich bur Zatknęłem się nawet pod jedną butelkę. To jest jakiś skandal. Na całe szczęście koloseum jest już zamknięte. Nie będę musiał po raz kolejny poświęcać swojego życia dla tego pajaca kamerzysty. Tak już byłem, Marek. Nie byłeś, wiem dobrze o tym. Byłem. Kiedy niby? Dwa lata temu. Dwa lata temu byłeś? No. Nie byłeś. Nawet jeśli byłeś, to i tak już nic nie pamiętasz, bo jesteś, no. Aha, no dobra, idź, idź. Ci dziwię, że w ogóle jeszcze ktoś z to wytrzymał, jest? E, no Oprócz że... mnie już chyba nikt. No, w sumie ty masz rację. Marek! Źle to... tak, poszliśmy. Jak się znowu zgubimy... No nie, tam jest kolosując tylko w tą uliczkę z lewej Dobra, ulicz, dobra, no... Tamtej. Wszystkie miasta z nas ciągle się gubisz Tam wszystkie! Nie denerwuj mnie już! A za mną znajduje się Forum Romanum Czyli inaczej mówiąc miasto bezdomnych W Rzymie jest bardzo dużo bezdomnych I większość tych bezdomnych przychodzi po prostu tutaj spać mm. Marek, ale mi się nie wydaje, żeby tam bezdomni mogli jakoś wejść No mi się jednak wydaje, że tutaj jest bardzo łatwy dostęp Wystarczy przeskoczyć przez ten płot chociażby No i jesteśmy już Na tacy bezdomni jak nie mają gdzie mieszkać to sobie... To gdzieś się tam chowają No i... Ma mają po prostu nowe mieszkanie, tak? Nawet teraz mogę ci pokazać widzisz tam daleko te słupy? No i co? To tam jeden bezdomny chodzi sobie taką brodę ma jeszcze. Nie, mam no, cały wzrok nie widzę nikogo. No wiem, że ty masz słaby wzrok ale ja mam dobry wzrok i tam jest bezdomny jeden i jeszcze tam jest jeden bezdomny, nie, tam nie, dalej, nie dobra, to tam nie ale tam. to pominimy. może teraz pokaż tam na tych wszystkich ludzi No i co z tymi ludźmi? Dużo ich jest trochę Wiesz po co oni tutaj przyszli? Po co? Oglądać bezdomnych Aha. No tak to tutaj wygląda masakra co? No co? Na śmierć Tak jak w Wenecji Nie wiem czy to ludzie śmierdzą, czy to po prostu w tym mieście ta śmierć. Nie mam pojęcia. Marek to już jest Watykan? Nie, to jeszcze nie jest Watykan. Do Watykanu zostało jeszcze troszeczkę drogi. Marek, a co to jest? Nie ja wiem, to jest kolejne gówno, które zaraz się rozpadnie. A to nie jest przypadkiem plac wenecki? No to jest plac wenecki, ale to nie zmienia faktu, że to i tak zaraz się rozpadnie. Wieś to ma lat? Marek. Dolce Gabbana, wchodzimy? Nie, bo tam są we większości tylko damskie ubrania. To po co mam tam chodzić? A ta Dziewicy mam coś kupować? Nie wiem. Ale na tej ulicy jest mnóstwo innych prestiżowych sklepów, a ta ulica nazywa się. No, tak się na właśnie nazywa. Jak się nazywa? No wiesz, powinieneś wiedzieć. Nie wiem, dobra, nieważne. No to tutaj a na gdzie... przykład jest Michael Kors. Dobra, fajnie, Marek, ale gdzie jest ten? Watykan? Watykan jest w tamtą stronę. To idziemy do Watykanu? Tak, idziemy do Watykanu. Maryka Makwara? No też prestiżowy sklep. Gurde, tu jest tyle ludzi, że aż potykam się o nich. A Co robisz? Stoję, nie widzisz? Gdzie jest Watykan? Tam jest Watykan. To dochodź. Nie wiesz Kretynie. Marek, gdzie ten Watykan? No idź za mną ma się dowiesz po prostu. Marek, ile jeszcze do tego Watykanu? Marek, Marek, ile do Watykanu? Odpowiedz. Marek, co ty sobie pielgrzymkę zrobiłeś? Do Watykanu? No cóż, obraziłeś się na mnie, tak? Marku, nie obrażaj się. Watykan, Watykan. Uh -huh. Światła impreza! Marek jest najny! nie jesteś ty. Marek. Marek, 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 Marek. Poirytowany Marek. Także za mną znajduje się Watyka. Może widzicie tam, znajduje się kopuła bazyliki Świętego Piotra. Teraz do tego przejdziemy, ale słuchajcie, bo niestety przez kamerzystę zrobiło się ciemno. Podobnie jak w Wenecji. Tylko tym razem chłopak postanowił iść sobie na lody. Wiesz jak ja żadnych lodów Marek nie jadłem. Jadłeś, widziałem. Chciałeś to przede mną ukryć, ale ja i tak widziałem. Dobra, nie, nie, I nie ściemniaj przez się, się, I przez ciebie się ściemniło, bo... Nie ście Znowu zepsułeś wszystko i falasz na kogoś. To wszystko twoja wina. Wszystkie złe rzeczy, które dzieją się na świecie, to twoja wina i tylko twoja. No i w końcu jesteśmy w jedynym prestiżowym miejscu podczas naszej trasy. No zobaczcie, jak ta bazylika świetnie wygląda. To jest naprawdę prawdziwe bogactwo. Tu jest złożone tyle pieniędzy, no to są sami prestiżowi ludzie. Jestem po prostu pod wrażeniem tego, co się dzieje w tym Watykanie. Natomiast to jest po prostu najlepsze. Nie no, może nie najlepsze, ale jedno z lepszych. Tutaj ludzie po prostu godnie żyją. Tutaj wszystko jest inne. No po prostu idealnie. Nie no, po prostu jestem w szoku. Zobaczcie, jak to wszystko tutaj rewelacyjnie wygląda. Może kamerzysta obróć kamerą i pokaż te wszystkie posągi. Ale no słuchajcie, to wszystko jest takie cudowne, ja po prostu nie mam na to słów. Prawdziwe bogactwo. Kto nie był w Watykanie, nie widział chyba prawdziwego bogactwa. Wystarczy spojrzeć chociażby na tą bazylikę św. Piotra, która jest po prostu piękna. Po prostu wylewa się z niej złoto. No istny cud. Tu jest tyle pieniędzy. Wszyscy tutaj żyją godnie. Powiedziałbym nawet, że im zazdroszczę, chociaż mam lepiej od nich. Marek, a wiesz, że to pieniędzy tych zdarowić z, z dla kościoła zostało zbudowane? Wiem, wiem. Dobrzy ludzie dołożyli się do budowy Watykanu. Tutaj tak się to podoba? tak podoba mi się tutaj, bo to jest prawdziwe bogactwo. no rzeczywiście tutaj dużo pieniędzy jest włożonych, no ale masę pieniędzy. nawet mają unikalną policję tutaj. no mają policję, no samochody i samochody to... na bogato. no ta policja przypomina mi normalnie Ferrari albo Lamborghini. no prestiżowe samochody. nawet policja tutaj jeździ z niezłymi kurami. co znowu zauważyłeś? a ta lampa to po prostu istne cudo. Nie wiem, zwykła lampa, Marek. Nie wiem, ja nie mogę się na nią napatrzeć. Ona musiała być strasznie droga. To jest na pewno jakiś dobry materiał. Podejdziemy bliżej. Nie, no fantastyczna. Zobacz jak tutaj wszystko jest równo zrobione. No nie wiem, krzywo chyba, Marek. Nie, to jest wszystko idealnie zrobione. A to? Patrz, patrz. Ale świetny materiał. Trudno, że tutaj grzyb się robi. To i tak jest świetne. A tutaj? To jest. To jest lepsze od wody z lodowca. A to to jest? Woda święcona, Marek? Nie wiem, ale jest lepsza od wody z lodowca. O! Teraz mam dopiero czyste ręce. Nigdy nie miałem czystszych rąk. Rewelacja. Zobacz jakie to jest cudowne. Jakie to jest wielkie. Z tego się po prostu wylewa złoto. Aż nie mogę się napatrzeć. To jest prawie tak duże jak mój dom. Niesamowity widok. Naprawdę. Zostańmy tutaj chwilę. Pooglądam. Będziemy się patrzeć tutaj na to? Tak, będziemy się patrzeć na to. Marek, już się napatrzyłeś na ten Watykan? Jeszcze nie. Szkoda, że już musimy wracać do Rzymu, bo chętnie zostałbym tu jeszcze więcej czasu. Wracamy do Rzymu, tak? Tak, wracamy do Rzymu. No dobrze. Od razu jak wyszliśmy z Watykanu, trafiliśmy na jakąś menelską fontannę i znajdujemy się pod jakimś obrzydliwym budynkiem. Dodatkowo na ulicach jest masakrycznie głośno. Chciałbym wrócić do tego Watykanu, bo to było najlepsze miejsce w ogóle z tej całej naszej trasy. No i to co, do Rzymu Marek? No jesteśmy teraz w Rzymie. U... Marek, co jest? No, bo wiesz co? Przed chwilą byliśmy w Watykanie, teraz jesteśmy znowu pod Koloseum i, i no wiesz. No co? No, głodny jestem. Jak głodny? No normalnie, przyniesiesz mi coś do jedzenia. Ale co ci przynieść? No, wiesz co? Tak się zastanawiam, bo Włochy przede wszystkim słyną z różnych makaronów i z pizzy. To nie wiem, co wybrać. No nie wiem, bez różnicy, to co chcesz? No dobra, to weź mi pizzę przynieść. Masz iść teraz do najlepszej restauracji, jaką znajdziesz, i wziąć mi najlepszą pizzę. Nie musi być koniecznie duża, wystarczy mi mała. Także no lepiej zrób to szybko, bo masz na to 20 minut. Ja ale zaś no nie zdążę, bo mi to pizze robią. No, no na razie Kupiłem już pizzę Markowi, ale nigdzie nie mogę go znaleźć. To jest masakra jakaś, chodzę wokół tego koloseum. No chyba tam idzie Marek! Marek? no stój! Marek! Marek! Głupi jesteś, co ty robisz? Co chcesz ja? Pizzę chciałeś? Chciałem No to czemu? O co ci chodzi? Jaka to jest? Nie wiem. Grałem najdroższą. Ile dałeś za to? Nie wiem. Chyba 15 albo 20 euro. Czemu ona nie jest pokrojona? Nie jest pokrojona? No zobacz. To nie wiem, wiesz? Jak ja mam ją mieć teraz? No nie wiem. U u. Tak? Co ty kupiłeś? Na no pizzę. Włoską pizzę. Co się nazywa pizza? Słuchaj, człowieku, zabieraj ją ode mnie. W tej chwili masz jechać do Polski, do mojej ulubionej pizzerii i kupić mi moją ulubioną pizzę. Zrozumiałeś? Chyba jesteś chory psychicznie. Nie to, że czekałem tutaj na ciebie pół godziny, a nie 20 minut, to jeszcze przyniosłeś mi taki syr. Co ty sobie myślisz? Czy kim ty jesteś? Ty jesteś chory psychicznie, Marek. Wcale nie jestem chory psychicznie. Masz w tej chwili iść na lotnisko albo do samochodu i lecić do Polski. No no zrozumiałeś? Czy mam ci obciąć wypłaty za dwa miesiące? Ja chcę swoją ulubioną pizzę, z mojej o, ulubionej pizzerii. Tak, opłacę ci wszystko. Spokojnie, tylko ja chcę tutaj pod koleceum zjeść pizzę, która jest smaczna. No dobra, jak mi opłacisz samolot, to sobie im bez różnicy. No dobra, no to za ile byś był z powrotem? Yy, nie wiem, 6 godzin, 7. To teraz jest godzina 23 chyba, tak? No tak. Okej, okay, to ja sobie pójdę do jakiegoś hotelu, później ci napiszę w jakim dokładnie hotelu jestem i tam mi przyniesiesz tą pizzę, tak? No tak, no dobra. No dobra, no to idź. A, nie, jeszcze ty mnie musisz zawieźć do tego hotelu, tak? No dobra, ale Marek, pizzerie otwierają w Polsce o 8 rano, więc ja mogę być dopiero po południu. Może być? No spoko. Dami to bez różnicy, i tak zaraz pójdę spać. No dobra. No kamerzysta, szybciej, dawaj tutaj. Moja pizza, tak? Tak, twoja pizza, Marek. Czemu tak długo ciebie nie było? No nie wiem, może dlatego, że. Czemu ta pizza jest letnia, a nie gorąca? No bo leciałem trzy godziny samolotem. Nie obchodzi mnie to, jeszcze wziąłeś nie taką, jaką chciałem. Czemu to jest benek mafioza? Ja Chciałem benek doner Kebab. No ja ty jesteś nie normalny, Marek. I co? Ja i tak ją zjem, ale masz teraz lecić do Polski i wziąć mi taką, jaką ja chcę. Także przytrzymaj mi ją i leć do Polski z powrotem, weź mi benek Doner Kebab. No na co czekasz? Ja, ja nigdzie nie idę, Marek, wal się na łeb. No nie, masz mi lecieć po pizzę. Nie, już nie mam siły. Dobra, to daj mi tam już zjem. Ja zaraz zjem sobie tą pizzę, ale z wami będę musiał się pożegnać. Zobaczcie moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Zasubskrybujcie również kanał Kamerzysty. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia. Yy. Kamerzysta, ty po pizzę lepiej leć.